Siemano, siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś zrobimy zapowiedź jutrzejszego meczu pomiędzy Bayernem a P S G. To będzie rewanż za mecz, który odbył się w Monachium tydzień temu. P S G wygrało pierwszy mecz trzy do dwóch. Bayern musi wygrać dwa do zera, by awansować do kolejnej, no do półfinałów, nie? A widzicie to, no nie, piłkarze, których nie zagrają w tym meczu. Znaczy nie zagrają w tym meczu. A Bayernu to jest no mocna taka, no dużo z Bayernu nie zagra takich mocnych. U P S G nie zagrają Bernat, Diallo, Icardi, Kurzawa i Marquinhos, a w Bayernie Boateng, Coman, Costa, Gnabry, Goretzka, Hoffmann, Lewandowski, Rocha, Süle, Tillman i Tolisso. No i Hernandez występ wątpliwy, więc no Bayern jest w trudnej sytuacji kadrowej, a nawet są faworytami na Fortunie, więc no trochę dziwne moim zdaniem. Patrząc jak Bayern się zaprezentował w pierwszym meczu z P S G i w Bundeslidze, co ostatnio zremisowali z Unionem Berlin jeden do jednego, to na, na, na dobrą rzecz, na, na dobry wynik dla Bayernu się nie zanosi, ale może odpalą i pokażą, na co ich stać. To będzie chyba najważniejszy mecz sezonu, bo raczej Bundesligę mają wygraną. A już mogą jeszcze obronić Ligę Mistrzów, ale muszą ten mecz wygrać. No, mecz na Polsat Sport Premium, jutro o dwudziestej pierwszej na Parc des Princes. Nie wiadomo, Navas chyba zagra, choć miał tam go miał zszedł z ostatniego meczu ze Strasburgiem, z boiska, miał jakiś tam uraz, ale zdążyli go chyba tam ci lekarze tam P S, sztab z P S G medyczny go poukładać i raczej zagra w tym meczu, bo on z Bayernem powinien zostać chyba M V P, bo gdyby nie on, to by P S G ten mecz przegrał, nie wiem, prawie pięć do dwóch czy wyżej. Więc Navas to jest bardzo niedoceniany bramkarz. A że mówi się Courtois, czy tam Neuer, Ter Stegen. A Navas, Navas robi taką robotę w tym P S G, że to aż głowa mała się robi. Chyba się zgodzicie, nie?
No. W tym odcinku to już chyba na tyle. To już chyba na tyle, co mogłem powiedzieć o tym meczu. I co, życzę wam udanych meczy dla waszych klubów w tej kolejce ligowej, czy następnej, czy jeśli dalej gra w Lidze Mistrzów. No. I żegnam was, do zobaczenia i elo.